Jak Wam obiecywałem poprzednio, nasza działka przestaje być pustą działką budowlaną, a staje się placem budowlanym. Dowiemy się dziś, dlaczego warto odchodzić od tradycyjnych fundamentów i jak ogromne są z tego korzyści. A także, dlaczego w niektórych przypadkach architekt bywa jak saper i może mylić się tylko raz. Na naszej działce pojawiła się kopara. Zdziera darnie, ściąga trawę, całą miękką i luźną nawierzchnię. Proces ten będzie trwał tak długo, aż panowie natrafią na twardszy podkład gruntowy. Wówczas nawiozą tutaj i równomiernie rozplantują piasek oraz tak zwany kliniec. Będzie to bezpośredni podkład pod betonową płytę fundamentową. W czasie, gdy maszyny rozkopują działkę, geodeta Przemysław Damaszka przygotowuje kolejne obliczenia.
Następnym etapem będzie wytyczenie budynku, czyli powiedzmy usytuowanie go na działce tutaj w terenie. Czyli architekt zaplanuje, zaprojektuje ten budynek w danym miejscu. Naszym zadaniem będzie wytyczenie go w terenie.
Już konkretnie tam, gdzie będzie stał, gdzie będzie stała ściana, w którym miejscu będzie łazienka, czyli po prostu nanosimy projekt na działkę, tak żeby już wiadomo było dokładnie.
Tak, wynosimy projekt, to co sobie powiedzmy architekt zamierzył na papierze, na komputerze, my to wynosimy w terenie.
To mamy już wszystko w komputerze, czyli kolejny etap przed nami. Jedziemy na działkę, mierzyć. Mierzyć i wyznaczać obrys domu. W ruch znowu idzie GPS. Za jego pomocą współrzędne według projektu architekta są fizycznie wyznaczane w terenie. Obrys budynku, czyli jego krańce, zaznaczone są tymi różowymi znacznikami. Prace postępowały i w końcu też pojawiło się słońce. I tak oto minęło 48 godzin, odkąd kopara pierwszy raz zanurzyła swoje ogromne zębiska w glebę na działce, na której powstanie dom. Z rzeczy najważniejszych. Póki co skarbu żadnego nie znaleźliśmy, ale coś innego się tutaj znalazło w międzyczasie, mianowicie został przewieziony kliniec. Kliniec to są te drobne kamyki, i żwir. Część z tego materiału została już rozplantowana. Piękne słowo, po prostu została rozsypana i wyrównana po terenie całego wykopu. Warto zauważyć jeszcze jedną rzecz, że cały wykop pod przyszły dom jest opasany takim metalowym paskiem, który to pasek opasujący <laughs> nazywa się opaską uziemiającą, inaczej mówiąc bednarką. Bednarka to jest właśnie ta opaska uziemiająca wokół całego terenu, na którym powstanie dom. Bednarka to część instalacji elektrycznej będąca ochroną przeciwporażeniową i odgromową. Kolejny wjazd ciężkiego sprzętu i startujemy z rozplantowywaniem klińca, niezbędnego jako utwardzenie terenu i podkład ciepłej płyty fundamentowej. A jest go tu niemało. Na wszystkich etapach przygotowań na naszej działce zużyto, uwaga, uwaga, ponad 415 ton klińca, piasku i żwiru. Niestety po dwóch słonecznych dniach powróciły opady. O, jesteście, super. Słuchajcie, jedziemy na budowę. Nie było nas tam parę dni, bo prace zostały wstrzymane. Strasznie lało. Podobno w wykopie pod płytę fundamentową jest po kolana woda. Musimy to sprawdzić, bo przecież w projekcie nie ma basenu. Może nie po kolana, ale jest wystarczająco dużo wody i wilgoci, by uniemożliwić kontynuację pracy. Padało przez kolejne 8 dni. Aż tu nagle... I co my tutaj mamy? Basenu nie ma. Są za to inne ciekawe rzeczy. Wokół całego wykopu znajdują się poustawiane takie kolorowe deseczki, ławeczki. Zostały tutaj ustanowione, namierzone konkretnie w te miejsca wbite tak zwane ławice. To zrobił pan geodeta. Tu będą stały ściany domu. W tych konkretnie miejscach. To są tak zwane punkty odniesienia ścian. Możemy zauważyć, że wykop jest już wyrównany, jest solidnie splantowany, czyli wyrównany, jest płaski. Na kliniec został wysypany piasek. To jest taki piasek z kamykami, to jest niepłukany piasek. I ten piasek, ta podbudowa pod płytę fundamentową jest przez to dobrze zagęszczona, co sprawdził pan geolog. Zagęszczona? To znaczy ona po prostu została bardzo solidnie ubita. O rolę geologa w procesie budowania zapytam pana Jarosława Gareckiego z firmy Geomix. Panie Jarosławie, po co na budowie potrzebny jest geolog?
Geolog jest bardzo ważną osobą na budowie, nie tylko na etapie realizacji całej inwestycji, ale przede wszystkim przed tą realizacją, na etapie projektu budowlanego. Badania geologiczne wykonuje się w celu prawidłowego posadowienia budynku.
Geolog potrzebny jest na budowie po to, żeby inwestor nie budował zamków na piasku.
Dokładnie. Chodzi o to, żeby zoptymalizować sposób posadowienia, żeby nie przeinwestować fundamentów, a jednocześnie, żeby posadowienie było bezpieczne i nie groziło potem konsekwencjami w postaci na przykład jakiejś katastrofy budowlanej czy nadmiernego osiadlania budynku.
Czyli w zależności od tego, jaki mamy rodzaj gruntu, chodzi o to, żeby dobrać ilość na przykład takiego cementu, z którego powstaje płyta fundamentowa, na przykład, żeby tego było nie za dużo, niepotrzebnie nie wylewać, nie iść w koszta, tak? A z drugiej strony, jeżeli mamy jakiś stabilny, mocny grunt, jakaś skała czy coś w tym stylu, to żeby stosować tego odpowiednio mniej, a żeby było bezpiecznie, tak?
Dokładnie tak. Dokładnie tak. Przekłada się to na szerokość fundamentów lub sposób fundamentowania. Przy dobrych warunkach gruntowych te fundamenty mogą być wąskie, natomiast jeżeli mamy złe warunki gruntowe, czasem trzeba wykonać całą płytę fundamentową, którą się zbroi, co znacznie podraża koszty inwestycji. W związku z tym te badania bardzo mocno przekładają się na koszt całości inwestycji, całości domu. Z drugiej strony fundamenty są o tyle istotne, że nie można ich potem łatwo naprawić. Jeżeli zaniedbamy coś na etapie fundamentów, to zostaje w ziemi. Ta naprawa będzie potem bardzo kosztowna. Nie jest to elewacja, którą można potem pomalować. To trzeba będzie odkopać, zabezpieczyć. Te roboty będą potem bardzo kosztowne i bardzo trudne.
Jest fajny grunt, wydaje się skalny, trafiamy podczas przygotowywania pod płytę fundamentową na jakąś jaskinię i co wtedy?
To znaczy generalnie niespodzianki w gruncie mogą być bardzo różne. Może jaskinia to bardziej Stany Zjednoczone i gdzieś tam rejon południa Stanów, natomiast w Polsce tego jest mniej. Częściej mamy do czynienia z gruntami słabonośnymi w postaci jakichś torfów, namułów czy bardzo słabych glin. Ewentualnie na południu Polski bardzo często mamy do czynienia z procesami osuwiskowymi, które tutaj w Karpatach są bardzo istotnym elementem. Dlatego jeszcze przed zakupem działki warto sobie sprawdzić, czy ta działka jest na terenie osuwiskowym. Można za zgodą właściciela działki wykonać podstawowe badania geologiczne, żeby sobie określić już wcześniej, czy fundamentowanie będzie drogie, czy mamy proste warunki w podłożu i wystarczą nam zwykłe, po prostu najprostsze, w miarę tanie fundamenty.
Czy Na takich terenach da się odpowiednio zabezpieczyć grunt, żeby postawić tam dom?
W tej chwili technologie są na tyle rozwinięte, że budownictwo no, można realizować w każdych warunkach gruntowych. Oczywiście chodzi przede wszystkim o koszty tej inwestycji. O ile duże firmy, nie wiem, typu firmy dystrybucji nafty, mogą sobie stawiać swoje CPN-y w warunkach no, bardzo złych, dlatego że przekłada im się to na przykład, no, lokalizacja przekłada im się na obroty, prawda, i one są w stanie zainwestować bardzo dużo w danym terenie, żeby utrzymać tą lokalizację. O tyle tak duże koszty budowy dla prywatnego inwestora są czasem no, nie do udźwignięcia. Dlatego prywatny inwestor no, bardzo mocno musi się liczyć z kosztami. Dlatego naprawdę tą geologię warto znacznie wcześniej rozpoznać, znacznie wcześniej rozeznać tak, żeby nie być zaskoczonym.
Od podłoża tego geologicznego przejdźmy może do innej rzeczy, do tego urządzenia dziwnego, które miał Pan na budowie i które fascynowało wszystkich naszych współpracowników. Co to takiego jest? Do czego służy? Czym na budowie posługuje się geolog?
To znaczy urządzenie może nie jest dziwne, nie jest jedynie powszechne i może dlatego sprawia takie wrażenie. Badanie, które wykonywaliśmy, to jest badanie wykonywane płytą dynamiczną. Urządzenie służy do pomiaru zagęszczenia warstw wbudowywanych, czyli do pomiaru zagęszczenia nasypów, które na etapie realizacji inwestycji wykonuje się na budowie. Są to nasypy wokół fundamentów, obsypy fundamentów, zasypy instalacji, które były układane w gruncie oraz podbudowy dróg czy chodników, parkingów. To urządzenie mierzy nam po prostu moduł odkształcenia podłoża. Wyprowadzamy sobie z tego wskaźniki zagęszczenia podłoża. Chodzi o to, żeby po wykonaniu takich nasypów nasypy te nie osiadały. Jeżeli sobie zrobimy na tych nasypach drogę, to wtedy możemy bezpiecznie sobie jeździć samochodem. Ta droga nie będzie się koleinowała, nie powstaną kolejny, nie powstanie zapadnięcie gruntu. W tym celu wykonuje się takie badania. Jeżeli robimy badania pod posadzkami budynku, to właśnie dlatego, żeby sprawdzić, czy ten grunt jest dobrze zagęszczony i czy te posadzki nie będą nam osiadały, czy nie będą się zarysowywały.
Na naszej działce zagęszczenie było dobre?
Tak, zagęszczenie było dobre, w zupełności wystarczające, spełniające normę, także spokojnie można dalej kontynuować pracę.
Bardzo dobre?
Nie będzie zagrożeń związanych z osiadaniem wykonanych nasypów.
Świetnie. Ja teraz zadam jeszcze pytanie, które nie jest związane z naszą budową. Dlaczego, skoro to wszystko wiemy o tym, jak zagęszczać grunty na przykład pod drogi, to mamy tak dużo dróg w kraju, które są wykoleinowane, jak pan powiedział?
To znaczy nie wystarczy wiedzieć, trzeba jeszcze kontrolować, trzeba jeszcze przestrzegać technologii wykonania i to wszystko razem dopiero daje dobry efekt.
Aha.
Także tutaj myślę, że troszeczkę zaniedbań z przeszłości. Te normy teraz są bardzo mocno wyśrubowane, coraz częściej wykonuje się te badania. Także myślę, że w perspektywie kilku lat te drogi będą znacznie lepsze.
Słuchajcie, my to sobie gadu gadu, a tymczasem panowie rozładowali ciężarówkę. I mamy tutaj całą stertę styropianu, prawie. Styrodur nazywa się ten produkt termoizolacyjny. Jest od styropianu lepszy, jest wodoodporny. Ten styrodur będzie stanowił izolację termiczną płyty fundamentowej. Aby równo ułożyć styrodur, należy najpierw wyznaczyć linie proste. Panowie stosują do tego celu znaną od tysiącleci metodę kołka, młotka i sznurka. Ten etap prac to także ostatni moment na umieszczenie w podłożu końcówek rynien, a także tych rur, wylotów kanalizacji. Pracom związanym z kanalizacją i wszelkimi podłączami wodnymi bacznie przygląda się ekspert od ogrzewania podłogowego, pani Marta Rogala z firmy SanderSystem.
Kanalizacja przede wszystkim jest pierwszym etapem instalacji w domu. Zanim przejdziemy do instalacji centralnego ogrzewania czy ciepłej wody użytkowej, najważniejszym etapem jest położenie poziomów kanalizacji przed płytą fundamentową. Ostatnim etapem jest instalacja centralnego ogrzewania, czyli ogrzewania podłogowego. W tym przypadku można instalować po położeniu tynków wewnętrznych.
Wróćmy do styroduru. Otrzymaliśmy z niego coś na kształt band, jakie znamy z lodowiska. Bandy wyznaczają granice budynku i zostaną wypełnione kolejnymi warstwami wzmocnień, zbrojeń, a ostatecznie zostanie między nimi wylany beton i powstanie ciepła płyta fundamentowa. Właśnie te żelazne zbrojenia znajdą się już wkrótce między bandami ze styroduru. Najlepiej, jeśli opowie nam o tym ekspert. Łukasz Groblicki z firmy Multicomfort, która na naszej budowie przygotowuje płytę fundamentową i ściany.
Został wybrany grunt, specjalny podkład był wysypany. Teraz co mamy w tym momencie? Możesz opowiedzieć, co tu się znajduje?
Tak, na podbudowie z klińca i piasku zagęszczonego zostały ułożone płyty XPS. Jest to izolacja termiczna. W tym przypadku jest to 15 cm izolacji pod płytą.
Aha, i to jest to, co tutaj wystaje jeszcze z boku, chroni.
Gdzieś tam się jeszcze przebija faktycznie poprzez wywiniętą folię taką czarną budowlaną.
Mhm. Mhm.
Czyli mamy 15 cm izolacji pod spodem i 10 cm na bandach. Do band jest dolewany później beton.
Aha.
Natomiast fizycznie na izolacji termicznej, czyli na tych naszych płytach XPS, została ułożona hydroizolacja.
Aha, hydroizolacja, czyli ja rozumiem, że mówimy o tej folii czarnej, tak?
Jest o folii, tak, folii czarnej budowlanej. Na niej są ułożone takie specjalne podkładki.
Właśnie, co to jest to białe takie, to?
To jest nic innego jak beton, który służy do dystansu między... Na nim się układa zbrojenie, ponieważ generuje nam to taki dystans, pod który może wejść jakby ten lany beton. Powoduje to to, że samo zbrojenie nie leży na izolacji.
Że to zbrojenie, te są w środku będą, że nie będą wystawać pod betonem, tak?
Pręt jest otulony jakby samą... Tak, tak, dokładnie. Wtedy... Tak, dokładnie.
Jeszcze dopytam o jedną rzecz, bo widzę, że tu są wyprowadzone te rury, to domyślam się jest kanalizacja, tak?
Tak, technicznie to są dwie rury. Ta, którą widzimy zewnętrzna, jest to po prostu otulina. Do niej będzie dochodzić beton, a wewnętrzna rura jest to już rura stricte kanalizacyjna.
Aha, czyli to jest ta rura zewnętrzna, która chroni jak gdyby przed naciskiem tego...
No, tą wewnętrzną, żeby jej nikt nie uszkodził.
Aha, okej. Bo tu mamy dwie rury, teraz dopiero zauważyłem. A to jest jedna rzecz, czyli to jest wyjście kanalizacji pod płytę, a ta niebieska, tam wystaje ten pręt, to jest...
To jest przejście do wprowadzenia kabla elektrycznego do budynku.
A, czyli to podobną funkcję spełnia jak tamten odgromnik tam, tak?
Tak, wszystkie jakby, cała jakby instalacja, która miałaby się znaleźć w płycie, została już tutaj na etapie wykonania jej wyprowadzona po to, żeby później ułatwić już na etapie instalacji przeprowadzenie, wprowadzenie instalacji do budynku.
Ta listwa. Właśnie dlatego architekt jest w naszym przypadku jak saper. Czego nie zaprojektował teraz, tego nie da się już naprawić po wylaniu płyty fundamentowej.
A właśnie lanie legendarnej już ciepłej płyty fundamentowej będzie tematem kolejnego odcinka. Serdecznie zapraszam.
Potem nagramy Piotrka, jak kiwa głową ze zrozumieniem.
Ze zrozumieniem.
Tak, bo Piotrek też potrafi kiwać bez zrozumienia. Ale też jest aktorem, no więc potrafi wszystko.
Tak! Ho, ho, ho! Aha, śmieszne, dobre. Albo Boże, co za suchar. No dobra.
Kogo oni tu przysłali?